Moi drodzy, czy chcielibyście na przykład kiedyś zobaczyć, jak Zimbabwe podbija całą Afrykę? No to dobrze trafiliście. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w trzecim dniu naszego maratonu z Age of Civilizations 2. No i co? Oczywiście dzisiaj gramy sobie Zimbabwe. Tu macie właśnie przycisk subskrypcji, więc subskrybujcie na dole, żeby było więcej takich filmów. I co? No, na początku mamy dość słaby początek. Mamy przychód na minusie. Co prawda możemy go łatwo tutaj wyrównać. No i teraz mamy już na plusie, więc całkiem dobrze. I co? Utrzymanie wojska tutaj sobie trochę zmniejszymy. Zarządzania trochę damy. I podatki. Dobra, to wszystko, co mogliśmy. Dosyć mało tego było. I co? Co teraz możemy zrobić? Musimy na początku oczywiście podbić jakiś kraj. No z moich sąsiadów chyba najsłabsza by była Botswana. Ale też nie wiem, na ile ją stać. Bo może być tak, że będą jednak lepsi trochę. Dobra, musimy tutaj sobie jakieś sojusze ogólnie zrobić. Ja bym sobie właśnie tutaj z Afryko, z RPA oczywiście sobie zrobił lepsze relacje. Tak samo z Demokratyczną Republiką Konga. I dobra. Co teraz możemy zrobić? Tutaj na górze tutaj jest w ogóle inna Afryka niż tutaj na dole, gdzie jest nasze Zimbabwe. I co? No mi się wydaje, że właśnie Botswana to jest takie najprawdopodobniejszy kraj, który mogę zaatakować i w którym mam jakieś szanse. No tutaj danie w ten sposób sobie wojska nic nie da, bo jednak bez pieniędzy nie chcę iść na tą wojnę. Dlatego sobie pomijmy jeszcze więcej tur. Ja bym sobie tutaj dał, wybudował sobie wieżę obserwacyjną w tym miejscu i w tym będzie dobrze. Więc sobie właśnie zrobię takie wieże. No i teraz wiemy, ile mają tutaj właśnie jednostek. No na granicy mają mało, ale pewnie głębiej już mają trochę ich więcej. Teraz stwórzmy sobie na przykład tutaj na początku. Tak, żeby było można plusie. 1200 jednostek. No to jest mało, mało, dalej jest to za mało dla mnie. Muszę mieć więcej pieniędzy i większe dochody by się przydały, bo póki co są trochę słabe. Okej, może teraz stwórzmy tak sobie, no te 2000 niech będzie.
I ja bym tutaj właśnie spróbował już spróbowałbym zaatakować. Więc co, wypowiedz wojnę. I może się uda, zobaczymy zaraz. Tutaj pierwsi zaatakowali, no i przyjęli mi tutaj jedną prowincję. Więc tam trochę cofnę jednostek. A póki co, tutaj te jednostki może na razie zostawię. No właśnie, bo tutaj już przyszli po mnie. Trochę słabo to widzę w tej chwili. Tutaj bym właśnie stworzył teraz sobie na przykład tutaj. Tutaj właśnie sobie teraz stworzę na przykład takie 1900 jednostek. I właśnie po to zostawiłem sobie pieniądze. Jakby oni zaatakowali, to żeby jednak pokazać, że no nie jestem słaby, też mogę wam pokazać, co umiem. I tutaj niby teraz mają jakieś tam jednostki, ale oczywiście już na logikę ja ich mam więcej. Więc co, mogę teraz zaatakować porządnie i powinno nam się udać. Tutaj trochę taktycznie musiałem zagrać. W końcu to jest strategia, więc czego się można było spodziewać. Trzeba właśnie myśleć w tej grze. No i co? Udało się, pokonaliśmy oczywiście Botswanę. I nie możemy całej przejąć, tylko możemy część. Na pewno wezmę te dwie, bo są najlepsze prowincje. Wezmę jeszcze to. Ja bym wziął na przykład to. Te właśnie cztery prowincje będą najlepsze do wzięcia. I co? Teraz mamy naprawdę większy przyrost o wiele, bo wzięliśmy dobre prowincje z dobrymi dochodami. Oczywiście Botswanę jeszcze później dokończę, bo jednak no, trzeba zacząć od kogoś słabszego, a nie na przykład na RPA od razu lecieć, gdzie RPA naprawdę jest dosyć silne. I dobra, najpierw sobie tutaj asymiluję prowincje, które zdobyłem. I zaraz zobaczymy się już w drugiej rundzie z Botswaną. Okej, nasz tutaj pokój się skończył z Botswaną, więc co? Teraz zaatakujemy sobie ich oczywiście. I musimy tutaj sobie wybrać, zrobić oczywiście więcej jednostek. Kurde, o, w ten sposób sobie weźmiemy. Okej, tyle powinno wystarczyć. Te 4000 naprawdę w tej chwili jest dosyć dużo. Dobra, poprawię sobie znowu relacje tutaj, bo z RPA całkiem dobrze mi idzie, ale z Demokratyczną Republiką Konga już tak średnio. Ogólnie mam dobre tutaj z Kongo i z Gabonem mam całkiem spoko. Jeszcze z Republiką Środkowoafrykańską. Więc dobra, mamy tutaj właśnie Musimy wypowiedzieć wojnę, więc co? Wypowiadam wojnę. I co? Druga runda z Botswaną powinno pójść jeszcze łatwiej niż wcześniej. A zresztą zaraz zobaczymy, jak to pójdzie. Okej, tutaj na początku widzimy, że poszło nawet dobrze. I tutaj w dwóch rundach chyba się powinno udać. Oczywiście się udało. Wygraliśmy, no i tym razem już mamy nie całą Botswanę. To jest ciekawe, że niby już tak dużo zdobyliśmy, a jednak dalej nie możemy całej Botswany przyjąć, więc będzie zaraz jeszcze trzecia runda. Okej, jakoś sobie poradzę z tą trzecią rundą. No ja dam radę, ale no już po prostu dla mnie to jest trochę słabe, że muszę jednak robić takie jedno państwo na trzy wojny, a nie mógłbym na przykład za pierwszym razem. Dobra, już skończył nam się z nimi pokój, więc już możemy ich wykończyć w ten oto sposób. No, trochę było czekać, 200 tur już musiałem czekać na to wszystko, ale w końcu się doczekałem. I oczywiście przejmuję sobie całą Botswanę już do końca. I co? Jestem teraz trochę większym państwem. Oczywiście też silniejszym przy okazji. I muszę teraz sobie tutaj cokolwiek zrobić. Muszę zaplanować sobie już kolejną wojnę. Bo bez wojen to my tutaj nie zdobędziemy całej Afryki. Okej, spójrzmy tutaj, jak tutaj w ogóle wszystko wygląda. Czy ktoś ma z kimś na przykład jakąś wojnę? Z tego co widzę, chyba nic tutaj nie ma w tej chwili. W tej chwili mógłbym się nawet już mierzyć na przykład z taką Namibią. Okej, wartości prowincji. No i tutaj ich stolica jest nawet dobrą prowincją. Mają tutaj jeszcze kilka całkiem sporo, spoko i reszta już są takie jedynkowe. Więc w ten sposób moim zdaniem powinienem zaatakować właśnie tutaj na stolicę szczególnie i będę miał szansę ich podbić. Więc to ma jakiś sens. Jakbym już podbił Namibię, to bym może już mógł nawet podbić później Zambię i Mozambik, co by było naprawdę już dużym już sukcesem. Więc co, spróbuję, tutaj rozplanuję sobie teraz wojnę z Namibią i zaraz ich zaatakuję. Okej, mam już trochę wojska, mi się wydaje, że to może wystarczyć, a jeśli nie mam jeszcze tutaj zapas, więc powinno być całkiem dobrze. I co, oczywiście wypowiadam wojnę i lecimy. Tutaj nie będę na razie jakoś tutaj tych jednostek dzielił, ponieważ no, jak się okaże, że mają dużo jednostek, to może być jednak problem. Okej, tutaj musimy już się cofnąć niektórymi prowincjami.
Okej, tutaj coś mnie zaatakowali trochę, ale dobra, udało się przejąć stolicę, więc tak naprawdę już ich to najlepsza prowincja jest przejęta. I co, tutaj widziałem, że jeszcze mają trochę na górze właśnie lepszych prowincji, oprócz tego no to tak naprawdę już nic nie mają. No i z tego co widzimy, no już po prostu wygrałem tak naprawdę. Tutaj nie wiem, mogę sobie splądrować ich stolicę, bo to zawsze tam skróci trochę czasu w asymilacji. Okej, tutaj sobie jeszcze to przejmiemy. Wszyściuteńko. No myślałem, że będzie trochę trudniej, ale okazało się, że chyba nawet jakbym wziął same 4000, to bym na luzie ich rozwalił. No i co? Mam nadzieję, że się uda ich naraz całych przejąć. 18, no nie uda się chyba. Nie udało się. Ja bym sobie właśnie z tego zrezygnował, a może wziął na przykład jeszcze z tego zrezygnował. O, wziąć w ten sposób. Może jeszcze bez, nie no, bez tego to już nie będę brał. Chociaż tu mamy za 4 aż. Więc jakby wziąć bez tego, bez tego, bez tego i z tym. No tak trochę dziwnie można powiedzieć, bo tutaj mi się nie łączą prowincje. Ale w sumie czemu by nie? Tak, żeby ich pozbyć się ich najlepszych właśnie prowincji, żeby nie mieli jakby szans na odbudowanie się tak mocno. I co, zaraz będziemy oczywiście drugi raz ich atakować. Tutaj z RPA jeszcze raz sobie, tutaj już mam sporo właśnie dobrych relacji, więc może jakiś sojusz niedługo. I Demokratyczna Republika Konga też tutaj poprawić relacje muszę. W ogóle tutaj widzę, że sporo wojen się stało nade mną. Tutaj Zambia jest. I tutaj widzę, że Zambia jest w ogóle wasalem Tanzanii. I co ciekawe, tutaj Tanzania w ogóle się bije z Kenią, z Somalią. Tutaj wszyscy się ze sobą biją tak naprawdę w tej chwili. I jakbym na przykład dołączył do tej wojny, jakbym dołączył do tej wojny, to by miało nawet sens w sumie. Tak szczerze, jak na to patrzę. Więc tutaj może dam trochę właśnie jednostek, bo o właśnie, już tutaj zaczęli przegrywać dosłownie, tak obrywać. Więc tutaj szybko wejdę do tej wojny i coś tam podbiorę oczywiście. Tak, żeby tutaj coś mieć od siebie i pokazać, że ja nie jestem słabszy, też chcę coś dostać. No i proszę bardzo, w ten sposób właśnie zdobywa się tak naprawdę darmowe prowincje, bo tutaj no, nie ma po prostu trudności, żeby je przejąć. O, jeszcze w ten sposób tutaj wejdę sobie, przejmę wszystko, co mogę. Im więcej, tym lepiej.
Okej. Czy to mogę przejąć? Czy z nimi mam wojnę? Tutaj Tanzania. Z nimi też mogę mieć wojnę w sumie, skoro wszyscy już ich atakują. Co jest? Nie mogę? Aha, ja jestem z nimi w wojnie, dobra. No to po prostu ich zaatakuję w ten sposób. O tutaj co jest w ogóle? Jakieś tutaj... Coś tutaj próbują zrobić w ogóle, to coś niepokojącego. Jak oni w ogóle mają tutaj psychikę, żeby coś takiego zrobić? Okej, jeszcze to by się przydało przejąć chociaż. Okej, udało się. Tu mają jeszcze jakieś prowincje. I co? Gdzieś jeszcze mają chyba. Nie wiem gdzie dokładnie. Tu i tu mają jeszcze. A tu już chyba tutaj wszyscy się zajmą nimi, bo dosyć sporo tego jest. A jakby ja tam się nie dostanę w żaden sposób. Więc co, już prawie wygrana ta wojna jest. I teraz wystarczy poczekać. Tutaj muszę trochę właśnie sobie rozwiązać moich jednostek. Bo trochę poszalałem i mam teraz na minusie balans. Okej. I jeszcze sobie tutaj tych rozwiążę, dobra. Tutaj w ogóle RPA weszło, nie wiem, o co tutaj chodzi. RPA to jest mój dobry kolega, więc raczej z nimi problemu nie będzie. Demokratyczna Republika Konga, to jest jeszcze lepszy mój kolega w ogóle. No jakbym miał z nimi sojusz, to jest no chyba największe państwo. Chociaż może tutaj na północy są większe, ale no tutaj w tej dolnej Afryce to rzeczywiście są więksi. Tutaj widzę w ogóle, że są jakieś kolejne... Aha, o to chodzi, czyli RPA ma po prostu wojnę z Angolo. Jakby to też jakoś wykorzystać, nie wiem, żeby na przykład tutaj wejść w RPA, to może nie, bo to jest mój sojusznik, ale w Angolę, no to był całkiem dobry pomysł w sumie. Nie powiem, że nie. Tutaj są te wysepki tej Tanzanii. Zanim to wszystko przejmą, to trochę potrwa. To jest Tanzania, to jest Somalia. Tutaj Somalia dużo przejęła właśnie. Okej, tutaj mogę tymi jednostkami sobie przejść na przykład tutaj w morze, albo bym tutaj na stolicę im rzucił. Okej, a też na przykład tutaj mogę przejść. Bo jak widzę, że RPA tutaj się bije, to by się przydało też dojść do tej wojny. A tymczasem może przejmę sobie tutaj te prowincje, bo no to coś słabo tutaj idą. Więc ja bym sobie tak na przykład zrobił. Chyba, że to bym wziął. Może to bym bardziej wziął. No jeszcze jedno to nie będę już tam brał. Mogę na przykład wziąć o reparacje wojenne.
I tyle. Dobra, no i mamy tutaj podpisany sojusz. I teraz no tutaj muszę trochę zacząć zarabiać, bo w tej chwili nic nie zarabiam. Okej, rozwiążę sobie te jednostki i poczekam. Tutaj RPA się rozszaleje zaraz, to wtedy może dołączę do tej wojny. Czy już teraz jest sens? Dobra, chyba już jest sens, więc wypowiem im wojnę. Tej stolicy im przejmę. O, w ten sposób. Tutaj mogę im jeszcze wejść, tutaj, tutaj, tutaj i tutaj mogę. Okej, bardzo ładnie tutaj się udaje oczywiście przejąć ich. O, a tutaj, o nie, przejęli stolicę swoją. To niedobrze. Okej, w ten sposób chyba będzie dobrze. O, idealnie. Tutaj sobie jeszcze przejmiemy kawałek. I tutaj te trzy. No ładnie, naprawdę teraz ładnie tutaj mi idzie. No i co? Tutaj razem pozbyliśmy się prawie całej, bo jeszcze tutaj został kawałek Angolii. I już teraz jest 100%, więc co? Rozmowy pokojowe oczywiście bierzemy. Ja mogę wszystko, co zabrałem, wziąć. No i co? Powoli nasze Zimbabwe. No całą Afrykę przejmuje powoli, powoli do celu. No i co? Ja w tym momencie już będę się z wami żegnał. No bo już dosyć trochę trwa ten odcinek. Więc co? Do zobaczenia do następnego odcinka i cześć!